Epi, jak myślę o tym coraz częściej, to myślę sobie, że nie mamy innego wyboru. Musimy to dać wszystkim ludziom na świecie.
Olimp nie pozwala.
Nie pozwala, ale naszym obowiązkiem jest dać to ludziom. Rozumiesz? Nie mamy innego wyboru. Kiedy to odkryliśmy, musimy to przekazać ludziom.
Ale nie wolno.
Dlaczego nie wolno nam?
No, bo nie pozwalają.
Kto nam nie pozwala?
Olimp Company chociażby.
Ale
A poza tym wojsko trzyma na tym łapę.
jak y, odpowiednio wejdziemy do środka, to, to nam się uda. Wiesz, jak to zmieni świat? Ludzie staną się całą jednością. Będą mogli ze sobą komunikować się na całym świecie. Będą mogli e, robić e, zakupy, będą mogli oglądać filmy, słuchać muzyki, e, wysyłać maile, listy.
No, mieliby dostęp do wszystkich zasobów.
To zmieni ludzkość. Staliśmy się, stalibyśmy się niczym bogowie.
I to za darmo.
Zróbmy to. To, to jest łatwa sprawa. Wystarczy tylko przedostać się do agencji wojskowej Hefajstos. Myślałem już o tym. Gdybyś mi bramkę udostępnił, w odpowiednim momencie ściągnęlibyśmy te wszystkie pliki.
Mogę to zrobić.
Jesteś pewien?
No, spróbuję. Wydaje mi się, że tak. Będziesz miał... Sprawdzę. Będziesz miał kilka sekund, zanim zadziałają ich zabezpieczenia.
Dobra.
Uważaj. O, możesz.
Jest!
Poszło.
Ha! No i co, Epi? Mówiłem ci, że dobrze się stało, że daliśmy to ludziom.
No, zobacz pro, jaki przepływ informacji.
Hmm.
Ile, ile dobra się dzieje. Ludzie dzielą się plikami, rozmawiają, instytucje mogą lepiej funkcjonować.
Rozmawiają ze sobą.
Niesamowite.
A, a to jeszcze nie wszystko. Zobaczysz, że ludzie będą z tym eksperymentować na wszystkie sposoby. To będzie niczym ogień dla nich. Zobaczysz.
Hmm.
To co?
O, dostaliśmy maila. Wydaje się, że to z Olimp Company, ale tak jest...
Pandora I X I? Nie otwieraj tego nawet. Nie otwieraj tego.
Ale może to coś ważnego.
<laughs> Ważnego, ważnego. Lepiej nie otwieraj. To... Ale przecież to jest z Olimpu.
Sprawdźmy.
To może być wirus.
Mówiłem, żebyś nie otwierał.
Teraz już za późno, zobacz, co się stało.
Hmm.
Śmieszne kotki, mnóstwo śmieci, reklam.
Plotki, rolki. Straszne. Co oni z tym zrobili?
I teraz ludzie zamiast dzielić się informacjami, to codziennie po pięć siedem godzin tracą.
I to, prze, i to przez ten I G L firmę, która z-, wyżera im te pięć godzin dziennie.
Codziennie. Codziennie I G L wyżera im pięć godzin. A oni rano wstają i myślą, że jak mają nowe dwadzieścia cztery godziny, to ten dzień będzie wyglądał lepiej.
Tak.
Ale jest tak samo, jest tak samo.
I dzieje się podobnie. Tak. Nie jesteśmy w stanie te, przeciwstawić się temu. Wszystko poszło na marne.
Może jeszcze kiedyś się nauczą. Bo przecież ta wiedza tam ciągle jest, tylko oni nie chcą do niej dotrzeć. Koncerny już o to zadbały.
Ty, już koniec.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Witamy serdecznie w kolejnym odcinku Pstryków z Etyki.
Witamy serdecznie w roku dwa tysiące dwudziestym piątym.
Szybko zleciało.
Może przyniesie nam nowe wynalazki.
No, z pewnością.
<laughs> Ale widzisz, tak to bywa z tymi wszystkimi wynalazkami. Na początku ludzie pełna euforia, ciekawe rozwiązania, a później rodzi, rodzi się szereg problemów.
Można byłoby mnożyć przykłady niewłaściwego wykorzystania wynalazków.
Mhm.
Dynamit, ogień, rozszczepienie jądra atomu, internet, a w przyszłości być może sztuczna inteligencja.
To jest ciekawe, coś jest takiego w ludziach, że na początku wynajdują coś, żeby to było niczym ogień dla ludzkości, a później wszystko to się gdzieś spłaszcza, staje się niebezpieczne. Co się dzieje? Co zrobić, żeby, żeby temu zapobiec?
Myślę, że dobrym przykładem jest właśnie internet, bo przecież pomysł był świetny, żeby wszystkie dostępne zasoby bezpłatnie udostępniać wszystkim ludziom.
Mhm. Tak. I to się udało.
No i to tak, to, to się w pewnym momencie udało, no ale później bardzo szybko się okazało, że są poszczególne grupy interesów, które no, chciałyby na tym zarabiać pieniądze.
Mhm. Tak.
I to był pierwszy chyba problem z internetem, który miał być darmowy, a już nie jest darmowy.
Mhm. Pamiętaj o tym, że też i ludzie mają w sobie coś takiego, co, co powoduje, że te wynalazki są wykorzystywane tak, a nie inaczej, czyli z jednej strony nie wiem, wykorzystywanie ich w celach konsumpcyjnych po prostu lub w, w celach takich, no, takich płaskich, chciałoby się powiedzieć, a nie tych takich wielkich, prawda? To
No tak, mamy problem chociażby z scrollowaniem, tak, z tym, że spędzamy wiele godzin na właściwie niczym, na, na przeglądaniu stron, na przeglądaniu informacji, które nie wnoszą, tak, nie wnoszą niczego, niczego nowego.
tak. Plotek. Mhm. Bardzo mi się podobało kiedyś to, kiedyś to stwierdzenie, które, które siedzi w mojej głowie cały czas, że mamy w internecie ten dostęp do całej wiedzy ludzkości, powiedzmy prawie całej wiedzy ludzkości, a oglądamy śmieszne kotki. No i coś w tym jest, e, oczywiście. I teraz co zrobić, żeby uchronić się w, w nowych sytuacjach przed takimi, przed takim właśnie niebezpieczeństwem?
Oczywiście to też, to też nie jest tak, takie, to, nie można tego malować w tak czarnych barwach, no bo przecież ci, którzy są powiedzmy młodsi, nawet nie dostrzegają być może tego potencjału, tych, tych możliwości, które daje nam internet.
Mhm. Mhm.
Tak? Dzisiaj korzystamy z filmów, muzyki w takiej skali, która czterdzieści lat temu byłaby niewyobrażalna, byłaby gdzieś na grani-, w grani-, na granicy science fiction.
No, to prawda.
Prasa, tak? Papierowa prasa praktycznie zaginę, wyginęła.
Mhm.
Tak? To dzisiaj nikt nie czyta gazet z papieru.
Mhm.
Także no, ten potencjał w internecie jest, no tylko że coś takiego, jak mówisz, jest w nas, że wolimy rzeczy proste, nie wymagające od nas wysiłku intelektualnego.
Mhm. No i tak jak powiedziałeś wcześniej, na pewno tam, gdzie taki wynalazek się pojawia, zawsze pojawiają się pieniądze. Trzeba to spożytkować przez jakieś firmy, które to produkują, udostępniają i oczywiście na tym zarabiają, więc to jest to duże niebezpieczeństwo. Wydaje mi się, że w tym całym obszarze, gdzie i ludzie w pewien sposób źle używają pewnych, pewnych rzeczy, które dano im, z drugiej zaś strony firmy, czy też ludzie, którzy na tym zarabiają, powoduje, że to staje się łatwym łupem.
Wypacza się.
Tak, wypacza się. Łatwym łupem jest dla, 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 dla właśnie tego złego korzystania. I teraz wydaje się, że tutaj jest rola etyków, rola ludzi, którzy wybiegają w przyszłość. Samo imię Prometeusza, które jest, tłumaczy się tego, który wybiega w przyszłość, czyli widzi, czyli to byłoby takim zadaniem w pewnych momentach, kiedy, kiedy odkrywamy jakiś nową rzecz, odkrywamy nową rzecz, to dobrze by było, dobrze jest, kiedy są ludzie, zaczynamy się nad tym zastanawiać, to, toczą się dyskusje, debaty, wybiegamy po prostu w przyszłość.
Tak, musimy przewidzieć wszelkie konsekwencje tego, tych nowych, nowych wynalazków, ale to też nie jest tylko rola wybranych, dla wybranych etyków.
Mhm. Mhm.
To też jest przede, chyba przede wszystkim rola każdego użytkownika danego wynalazku.
Tak.
Tak? Fajerwerki też można wykorzystywać w sposób niewłaściwy lub właściwy.
Mhm. Słusznie.
Więc tutaj przede wszystkim to jest chyba takie pole dla każdego z nas, żeby zas-
Takie mądre korzystanie z, z tych dobrodziejstw.
tak, żeby w, w odpowiedni, odpowiedzialny sposób korzystać z zasobów, z potencjału, który jest nam dostępny.
Mhm.
Wyobraźmy sobie, jakie problemy mogą, mogą nas czekać w przypadku chociażby sztucznej inteligencji.
Mhm.
Coraz więcej się o tym mówi. Jak powinniśmy z niej korzystać. A jakie problemy moglibyśmy sobie wyobrazić, mogłyby zaistnieć w przypadku wynalezienia czy, czy wehikułu czasu.
Aha.
Tak?
Zgadza się. I myślę sobie, że ta puszka Pandory, ona zawsze się otwiera przy każdym wynalazku i teraz też to jest takie zadanie dla nas.
Przy każdym wynalazku.
Kiedy siadamy do tego komputera, odpalamy ten internet i wchodzimy w niego, to przypatrzmy się, używajmy mądrze i miejmy świadomość, że już dawno ta puszka Pandory została otwarta i te wszystkie zgubne rzeczy, one już tam są, a być może jeszcze nie wszystko wylazło z tej puszki.
Tak, pojawiają się coraz to nowe, nowe problemy, jednostki chorobowe.
Mm. Tak.
My z tym wszystkim będziemy musieli sobie poradzić w najbliższych latach.
Tym odcinkiem chcieliśmy rozpocząć nowy cykl.
Ten cykl nazwaliśmy Między mitem a logosem.
Z jednej strony chcielibyśmy pokazywać właśnie mądrość mitów, legend, podań, baśni, bajek,
A z drugiej taką naukową, twardą wiedzę, logos wypływającą z dokonań filozofów, poszczególnych filozofów w, w kontekście etyki.
logos. Mhm. Zapraszamy. Zapraszamy, żebyście z nami to byli, żebyście towarzyszyli nam w, tych, w tej podróży.
W tej nowej drodze.
Mhm. I mam nadzieję, że odkryjemy dużo ciekawych obszarów.
Bardzo dziękujemy. Zapraszamy do obejrzenia kolejnych filmów. No, mogę to zrobić.
Wiesz, że to dla dobra ludzkości.
Okej, okay. Ale zanim zadziałają ich systemy, będziesz miał kilka sekund.
No, okej.
To uważaj.
Dobra.
Teraz. Nie, to nie musisz za kilka sekund, to nie musisz tego od razu, nie? To musisz tam się włamać.
A to myśmy nie grali już?
Aha, dobra. <laughs> Myślałem, myślałem, że próbujemy.